Akcja Wakacyjny Bookcrossing w Nagawczynie ruszyła. Dzieciaki wesołym i kolorowym piknikiem na świeżym powietrzu oficjalnie zainaugurowały inicjatywę promującą czytelnictwo. Wstęga przecięta, już można korzystać z domków na książki.
Fajny pomysł i ja bardzo będę z tego korzystać, bo w domu mam bardzo dużo książek z biblioteki, takich grubych, i je czytam.
Ja myślę, że też ten pomysł jest bardzo fajny i też na pewno będę z niego korzystać, tak jak każdy z nas.
Fajny pomysł i super, że można sobie tak książki dać komuś.
Bardzo fajnie jest, że można na przykład dać komuś książki czy coś takiego.
Ja lubię czytać książki, fajnie się tak wymieniać książkami, które już nie są potrzebne.
Te skrzynki są bardzo fajne, no też ładne.
Tak sądzę, że będzie zainteresowanie duże. Zresztą dzieci przybywają tutaj, rodzice przychodząc po dzieci do żłobka, do przedszkola. To jest takie główne miejsce, gdzie rodzice mogą sobie usiąść, odpocząć. Zresztą widać, ławeczki są, książeczki są, tylko kawy brakuje. <laughs> No ale na wakacjach to właśnie tak sądzimy, że dzieci nie odzwyczają się od książek, tylko właśnie będą spędzać czas i rodzice też będą mogli ze swoimi dziećmi poczytać, a dzieci bardzo lubią książeczki.
Dzisiejszy event jest to event, który nosi nazwę Wakacyjny Bookcrossing, czyli akcja promująca czytelnictwo, akcja skierowana do najmłodszych naszych mieszkańców sołectwa, do uczniów Szkoły Publicznej Podstawowej w Nagawczynie oraz do dzieci naszych żłobkowych ze żłobka Misiolandia. Chcemy promować czytelnictwo. Dziś dzięki naszemu lokalnemu artyście, panu Sebastianowi Krasoniowi, możemy udostępnić dzieciom domki w myśl idei bookcrossingu, czyli ogólnodostępnej książki w miejscu publicznym. Dziś te domki otworzymy, będą mogły z nich korzystać dzieci. Tu ogromne podziękowanie dla pana Sebastiana Krasonia, naszego lokalnego artysty, który wykonał te nasze budki bookcrossingowe, dzięki którym dzieci będą mogły się cieszyć i korzystać z książek, które w nich będą umieszczone. Na podstawie tych książek, na podstawie tej idei bookcrossingu chcemy również przedstawić dzieciom kolejną ideę, a mianowicie Zero Waste. Jest to ogólnoświatowy trend ekologiczny, który mówi nam o tym, że możemy nadawać rzeczom drugie życie, że niekoniecznie te rzeczy możemy wyrzucać, ale możemy je wykorzystywać ponownie, dzielić się nimi i w ten sposób zapobiegać zbędnej konsumpcji. Przy tej okazji to nie tylko będziemy tutaj otwierać te budki bookcrossingowe, ale będziemy również nagradzać dzieci, które w roku szkolnym najwięcej czytały, największą ilość brały udział w konkursach czytelniczych, bibliotecznych, organizowanych na terenie szkoły przez naszą panią bibliotekarkę, panią Beatę Mądro.
Cel akcji to zachęcenie dzieci do czytania. Dzieci nasze z naszej szkoły lubią czytać, wiem o tym, bo jestem bibliotekarką i ja im książeczki wypożyczam. Lubią czytać, chętnie pożyczają, ale chcemy, żeby też czytały książeczki na wakacjach, w czasie wypoczynku letniego. Mogą czytać samodzielnie, mogą czytać z rodzicami.
I właśnie do tego próbujemy dzieci dziś namówić. Bajeczki kolorowe, przygodowe, ale o wróżkach, o smokach, o dinozaurach. Wszystko ciekawi dzieci, byleby były piękne, kolorowe. Dzieci wszystko bardzo chętnie czytają. Komiksy, czasopisma, bardzo chętnie. Jeżeli zachęcimy je od najmłodszych lat, to później dużo więcej czytają, kiedy już będą młodzieżą, a później jako dorośli.
Do wzięcia udziału w akcji przywracającej książkom drugie życie zachęcają Publiczna Szkoła Podstawowa w Nagawczynie, Żłobek Misiolandia w Nagawczynie, Razem dla Nagawczyny, OSP Nagawczyna, Rada Sołecka, Klub Seniora, KGW oraz Gmina Dębica.